Cześć, kto stał przed wyborem nowych okien, ten wie, że to może być niezły ból głowy. Opcji na rynku jest mnóstwo, ale tak naprawdę na placu boju liczą się dwaj główni gracze – P C V i aluminium. W tym materiale weźmiemy pod lupę obie te opcje, żeby ten wybór był, no, po prostu łatwiejszy. No właśnie, stoimy przed takim wyborem okien. To jeden z tych klasycznych dylematów przy każdej budowie albo większym remoncie. Co będzie lepsze? Do domu, do mieszkania, a może do jakiegoś biura? Dobra, koniec z wątpliwościami, czas na konkrety. Spójrzmy na fakty. Dobra, to wchodzimy w temat. Na ringu mamy dwóch zawodników, absolutnych liderów rynku. W jednym narożniku wszechstronne i popularne P V C, w drugim super wytrzymałe aluminium. Każdy z nich ma swoje plusy i minusy, to jasne. Zobaczmy więc, w jakich konkretnie sytuacjach jedno rozwiązanie bije na głowę drugie. Na pierwszy ogień idzie absolutny król rynku, czyli P V C. Tak, to skrót od polichlorku winylu, ale zostańmy przy P V C, prościej. I nie bez powodu jest tak popularne. Uchodzi za taką, wiecie, opcję do wszystkiego. Uniwersalną i wszechstronną, która pasuje do większości budowlanych projektów. Ale co to właściwie znaczy, że jest takie uniwersalne? No więc pomyślmy. Okna z P C V można wstawić dosłownie wszędzie. W salonie? Jasne. W kuchni? Pewnie. Nawet jako okna dachowe. Ale to nie wszystko. Dochodzi do tego cała paleta kolorów, w tym te superpopularne okleiny imitujące drewno. Dzięki temu można je idealnie wkomponować i w elewację, i we wnętrze. A na co dzień? Prosta sprawa. Łatwo się je czyści, a deszcz czy słońce im nie straszne. Krótko mówiąc, to taki pewniak na lata. Niezawodny i elastyczny. Dobra, czas na drugiego zawodnika. Aluminium. I tu sprawa wygląda trochę inaczej. Aluminium wkracza do akcji tam, gdzie standardowe rozwiązania, coś, po prostu nie dają rady. To jest materiał do zadań specjalnych, dla tych bardziej ambitnych i wymagających projektów. I serio, to nie jest żaden slogan marketingowy. Właściwości aluminium są takie, że w pewnych sytuacjach jest ono po prostu niezastąpione. Mówimy tu o miejscach, gdzie potrzebna jest ponadprzeciętna wytrzymałość i, no, możliwość stworzenia czegoś naprawdę spektakularnego. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. No więc tak, największy atut aluminium to jego niesamowita siła, ta wytrzymałość strukturalna. Dzięki niej można tworzyć gigantyczne przeszklenia. Mam na myśli naprawdę ogromne okna, wielkie witryny sklepowe, a nawet całe ściany ze szkła. Aluminium jest też super stabilne, więc architekci mogą poszaleć i projektować okna o bardzo nietypowych, odważnych kształtach. I to właśnie dlatego tak często spotyka się je w nowoczesnych biurowcach, hotelach czy innych dużych budynkach publicznych. Okej, mamy już ogólny obraz obu materiałów. To co? Czas na bezpośrednią konfrontację? Zestawmy ze sobą P V C i aluminium i zobaczmy czarno na białym, jakie są między nimi kluczowe różnice i gdzie każdy z nich wygrywa.
Zacznijmy od zastosowania. To jest chyba kluczowa sprawa. P C V to taki standardowy, świetny wybór do budownictwa mieszkaniowego. Domy jednorodzinne, mieszkania w bloku, tutaj sprawdza się idealnie. A aluminium? To już inna liga. Dominuje w projektach komercyjnych, w wielkiej architekturze, wszędzie tam, gdzie na pierwszym miejscu są wielkie i bardzo wytrzymałe konstrukcje. Dobra, a co z estetyką? Z wyglądem? No tutaj trzeba przyznać punkt dla P C V. Daje po prostu znacznie większe pole do popisu. Szersza paleta kolorów, różne wykończenia. Łatwiej jest dopasować takie okna do stylu domu. Aluminium jest pod tym względem bardziej powściągliwe. Opcji jest mniej, a już zwłaszcza jeśli ktoś marzy o wykończeniu, które idealnie udaje drewno. Ale uwaga! Jeśli chodzi o trwałość, sytuacja odwraca się o sto osiemdziesiąt stopni, bo jasne, P V C jest wytrzymałe, nie ma co do tego wątpliwości. Ale aluminium to już jest inna kategoria wagowa. Oferuje o wiele wyższą stabilność i jest po prostu twardsze. Znacznie trudniej je uszkodzić mechanicznie czy porysować. Mówiąc wprost, to twardszy zawodnik. Dobra, spójrzmy na to wszystko w pigułce. W tej tabeli widać to idealnie. Zastosowanie? P V C uniwersalne do mieszkań, aluminium specjalistyczne do budynków publicznych. Wytrzymałość? Tutaj zdecydowanie wygrywa aluminium. Estetyka? Punkt dla P V C za szeroką paletę kolorów. No i dochodzimy do ostatniego wiersza, do czegoś, co bardzo często jest decydującym czynnikiem, czyli do kosztów. I tak oczy nie mylą. To jest chyba ta najważniejsza różnica, o której trzeba pamiętać. Okna aluminiowe potrafią być nawet dwa razy droższe niż ich odpowiedniki z P V C. A to już jest naprawdę spora różnica w budżecie. Taka inwestycja musi mieć solidne uzasadnienie w potrzebach całego projektu. Okej, mamy na stole całkiem sporo informacji. Czas to wszystko zebrać do kupy i wyciągnąć ostateczne wnioski. No to jak to jest? Jak podjąć tę najlepszą decyzję? Wniosek numer jeden dotyczący P V C jest prosty. W większości typowych projektów mieszkaniowych to będzie po prostu strzał w dziesiątkę. Jest to opcja tańsza, ale wciąż bardzo dobra jakościowo. Daje świetne parametry, ładny wygląd i pasuje praktycznie wszędzie, a przy tym nie rujnuje portfela. Z kolei aluminium, cóż, ono staje się absolutnie niezastąpione, kiedy w grę wchodzą naprawdę duże rozmiary, jakieś nietypowe kształty i ogólnie potrzeba maksymalnej stabilności konstrukcji. Jeżeli w planach jest ogromna przeszklona ściana albo budowa obiektu komercyjnego, to aluminium jest po prostu lepszym i, co ważniejsze, bezpieczniejszym wyborem. Więc ostatecznie wszystko sprowadza się do priorytetów konkretnego projektu. Co jest ważniejsze? Budżet i elastyczność w doborze kolorów, czy może jednak bezkompromisowa wytrzymałość i swoboda w tworzeniu wielkich, architektonicznych form? Zrozumienie tej jednej, fundamentalnej różnicy to tak naprawdę klucz do podjęcia najlepszej decyzji.